Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Zmiłuj się.
Pokornie proszę o sprawowanie tej Eucharystii w tej intencji, a wszystkich kapłanów zachęcam wraz z wiernymi do modlitwy, do jutrzni kapłańskiej, którą teraz będziemy śpiewać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj stojąc nad trumną świętej pamięci ojca Edwarda, powtarzamy za Chrystusem: Ojcze Edwardzie, będziesz żył, bo wierzyłeś w Chrystusa i często wypowiadałeś słowa: Jezu, ufam Tobie. Ufałeś Bogu i wierzyłeś w Jego słowa: kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. W czasie tych wakacji, których byłem tutaj w Jastarni, ojciec Edward powiedział też takie zdanie. Często budzę się o godzinie 3 w nocy. To jest dla mnie znak, że jakaś dusza czyśćcowa potrzebuje mojej modlitwy. I wtedy odmawiam koronkę do Bożego Miłosierdzia, by wypraszać Boże Miłosierdzie dla tej duszy czyśćcowej.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy tak bardzo skoncentrowali się na sprawach doczesnych, że zagubili sens życia, aby doświadczyli łaski Bożej i odkryli perspektywę wiary, która przenosi wzrok poza horyzont doczesności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Jeżeli naprawdę Pan Bóg tego chce, to znajdą się budynki, znajdą się pieniądze, znajdzie się wszystko. I zawsze się znajdowało. Po prostu on bardzo mocno ufał, a my z nim. Nie sposób było też ojcu odmówić. Szliśmy za nim, po prostu robiliśmy to, bo wierzyliśmy, że Pan Bóg ma zawsze dla nas swój cel. Oprócz placówek zawsze mówił nam, że musimy się modlić za tych naszych podopiecznych. Uczył nas, to co ksiądz biskup powiedział, koronki do miłosierdzia Bożego. Na pielgrzymce tak naprawdę.
Na pielgrzymkach pielgrzymiec pieszy z narkomanami, jak chodziliśmy, to nic innego nie robiliśmy, tylko szliśmy o chlebie i wodzie i koronkę do miłosierdzia modliliśmy i widzieliśmy cuda. Narkomani naprawdę przestawali ćpać na naszych oczach.
Ojcze nieskończenie dobry, w Twoje ręce polecamy naszego brata kapłana Edwarda i mocno ufamy, że razem z wszystkimi, którzy umarli w Chrystusie, będzie miał udział w Jego zmartwychwstaniu. Dzięki Ci składamy za wszystkie dobrodziejstwa, którymi obdarzyłeś Twojego sługę w ziemskim życiu i które za jego pośrednictwem nam przypadły w udziale.
Jego raju, a gdy tam przybędziesz, niech przyjmą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego. Chóry anielskie.
Przed nami. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata kapłana Edwarda.
Jeszcze w imieniu rodzeństwa ojca Edwarda bardzo bym chciał podziękować za wsparcie modlitewne w czasie trwania choroby i odchodzenia, w szczególności lekarzom, pielęgniarkom, wszystkim pracownikom służby zdrowia za zaangażowanie, za to, że zawsze w szpitalu był witany. Nasz kochany Edzio przyjechał.